Witam serdecznie, moim gościem Tomasz Jęczmyk, Baz Pal.
Witam.
Tomek, no gratulacje, dzisiaj przejechaliście się po rywalu. Drużyna Maxpolu dzisiaj, no osłabiona to też faktem, trzeba taki przyznać taki fakt, ale dzisiaj zrobiliście fajną robotę, wygrywacie 14-0 tak naprawdę, no kapitalny wynik.
Dziękuję bardzo, to zasługa całego zespołu, bo graliśmy taką piłkę właśnie zespołową, nikt jakby się nie pchał do strzelenia bramki, tylko wymienialiśmy piłkę, staraliśmy się konsekwentnie grać i to przyniosło efekt.
Drugi mecz, drugie zwycięstwo. Może być ciekawe tak naprawdę za tydzień, bo Sylwia ma dwa zwycięstwa i tak naprawdę będziecie się bić w takim bratnim pojedynku o wyjście bezpośrednie.
Tak, to jest decydujący mecz, no dosyć dobrze się znamy, no i wiadomo, bardzo trudny przeciwnik, mistrz, ale będziemy walczyć.
Dzisiaj fajne podejście do tego spotkania. Wiedzieliście, że to jest drużyna no, teoretycznie słabsza, nie chcę mówić tak, że bardzo słabsza, ale na papierze tak to wyglądało, ale nie zlekceważyliście rywala i widzę, że przez cały czas, kiedy zdobywaliście te bramki, to nie robiliście się jakichś wygłupów, tylko rzeczywiście klasa do samego końca pokazana przez Baz Pal.
A dziękuję, dziękuję. Staraliśmy się właśnie skoncentrowani być i konsekwentnie grać, że bez jakichś właśnie popisówek i po prostu o wynik i no, z szacunkiem dla przeciwnika.
Tomek, przypomnij mi, awansowaliście kiedykolwiek z grupy pucharowej do drugiej rundy, czy nie?
Z tych czasów, co ja gram, to nie pamiętam, żebyśmy awansowali. A nie, przepraszam, raz żeśmy awansowali.
No to będzie już ostatnia teraz prosta, żeby to dokonać. No do Weselny Sylwia, słyszę, że znacie się, słyszę, że sparujecie razem. Będziecie ich potrafić jakoś zaskoczyć, bo to drużyna, która w tym sezonie od tak naprawdę półtora roku no, wygrywa wszystko.
Myślę, że spróbujemy zaskoczyć, będziemy walczyć. Na pewno będzie trudno. Natomiast, że tak powiem, nie wszyscy zawodnicy grali w tych sparingach z Sylwią i dość jesteśmy teraz wzmocnieni, także jesteśmy dobrej myśli. Będziemy walczyć.
Tego życzę. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.